Siemano widzowie, dzisiaj mamy nowy update. Nagrywałem sobie z Filioneczkiem. Siemanko. No i jak coś, to ja się nie słyszę, bo ogólnie ja się po prostu nie słyszę, jak nagrywamy, więc dobra. Więc napisz na tabliczkach. Czekaj, cię. Dobra. Nagrywam sobie. O, dobra. To... Czekajcie, tutaj weźmiemy sobie tupyk. Dawno, dawno widzowie nie było odcinka. O, to sprawdzamy, dobra. No to widzowie, subskrybujcie, bo jak na 600 subów jest ten Q&A. Coś pisze. Gdzie są te balony? Dobra, to lecimy. Tutaj widzowie, miały być nowe outfity. Są balony oczywiście, ale za VIPa. Ja nie mam VIPa. No i oczywiście są. Fajne. Od razu czapki są. Też drugi strój strażaka jest. Tylko że czapkę usunęli. Usunęło. Mamy od razu takie złodzieja. Mamy oczywiście, widzowie, też stare tutaj outfity. Dali kilka. Dobra, co piszesz? Co? Co? Czemu mam gołe stópki? <laughs> Co? Nie no, żartuję, żartuję. Uuu, rzeczywiście lepsza. Amore. <laughs> Nagle się zmienił w policjanta. O, no i git. <clears throat> To widzowie, te balony chyba są za VIPa, idziemy sprawdzić. Dobra, widzowie, idziemy sprawdzić, czy właśnie są te. Wiecie, te za VIPa. Kurde, nie umiem chodzić, bo nagrywam. I tu, dobra, mamy. Tak, widzowie, jest jeden balon za VIPa. No niestety, no niestety. Można go sobie... <laughs> Z chwilę, nie. Dobra.
Dobra. Zostawcie lajka! Lecę jakimś samolotem, który został ostatnio, nie, nie ostatnio, kilka update'ów temu dodany. Co się tu odwala? Pomocy! Widzowie! Pomocy. Dobra, jesteśmy znowu. I widzowie, pokażę wam kolejny błąd. Znaczy nie błąd, tylko zapomnieli to usunąć. Już wam to pokazuję. Idziemy sobie tam po prostu, no wiecie. Czekajcie. Dobra. I lecimy sobie. Czekajcie, się tepniemy tam. O. Się tam tepniemy. O, dobra, mamy. Nie, nie, to nie tu. Czekajcie, to trzeba tu. Na te jezioro. I patrzcie. Niby mamy jezioro. Kiedy jak był event zimowy, to się dało jeździć. I dalej się da jeździć na łyżwach. Może to na ferie dali, na zimę. Może to kiedyś usuną, nie wiem. Ale to jest taki, no, błąd trochę, trochę nie błąd.